Mówiliśmy między innymi o tym, jak wygląda rynek, o twoich pomysłach, które mogą ten rynek usprawnić i o tym, że bardziej jesteś obserwatorem rynku. Tymczasem skupimy się stricte na twojej profesji. Chciałbym cię poprosić, żebyś odpowiedział na proste pytanie naszym widzom. Czym zajmuje się pośrednik finansowy?
Pośrednik finansowy zajmuje się szeroko rozumianą pomocą w uzyskaniu finansowania. Mamy osoby, które gdzieś tam się, powiedzmy, specjalizują w kredytach gotówkowych, w kredytach hipotecznych. To jest taki rynek w mojej opinii w tym momencie chyba najbardziej rozwinięty. No i mamy cały sektor finansowania biznesu, który w mojej opinii jest w tym momencie najmniej rozpropagowany, jeżeli chodzi gdzieś tam o taką świadomość społeczną. Mówimy tutaj o jednoosobowych działalnościach gospodarczych, mówimy o spółkach prawa handlowego, mówimy o bardzo dużych finansowaniach korporacyjnych. Głównie oparty o współpracę z bankami jako kredytodawcami, natomiast też o możliwościach finansowania w zakresie, powiedzmy, pozyskiwania pieniędzy z rynku w formie obligacji czy z funduszy wspierających przedsiębiorców, albo po prostu z private equity. Pośredniczymy, czyli pomagamy naszemu klientowi pozyskać dogodną, tanią, szybką formę finansowania uzależnioną od jego potrzeb.
To jest dobry biznes?
Kompletnie nierentowny.
O proszę, to teraz mnie zaskoczyłeś i myślę, że nie tylko mnie.
Wiesz co, jest on nierentowny ze względu na to, że potocznie kreowana jest taka rzeczywistość, że sens prowadzenia pośrednictwa finansowego jest tylko w dużych firmach. To mam przed oczami Pawła Komara, który chyba tam z 2 lata temu czy z półtora roku temu udzielał wywiadu do Pulsu Biznesu. To jest były prezes Open Finance i do niedawna prezes Notus, drugiego największego pośrednika w Polsce. I budowana jest taka opinia całkowicie mylna, że właściwie tylko duzi na rynku mają szansę. I właściwie mówię przekornie o tym, że to pośrednictwo finansowe jest nierentowne, dlatego że ono jest totalnie nierentowne dla dużych firm. To jest biznes, który nie może się w ujęciu korporacyjnym w jakikolwiek sposób sprawdzić. Jest to tak specyficzna branża, że właściwie uważam, że rentowność prowadzenia biznesu w rozumieniu właśnie pośrednictwa finansowego w kontekście, nie wiem, dużych korporacji jest przedsięwzięciem od samego początku i zawsze skazanym na porażkę i na niepowodzenie. Możemy tutaj powiedzieć o wielu przykładach. W 2008 roku powstała bardzo duża firma, która właściwie zakończyła swoją działalność, zanim do końca ją rozpoczęła.
Firma się nazywała Finamo. Firma miała praktycznie w każdym dużym mieście, na każdym rogu większej ulicy, przynajmniej jedno biuro, które technologicznie wyprzedzało po prostu o dekadę praktycznie funkcjonowanie nawet banków. Były jakieś monitory ciekłokrystaliczne, gdzie właściwie nie każdy miał wtedy telefon, który robi zdjęcia, więc to była przepaść technologiczna. Wszystkie schierarchizowane struktury oparte o pośrednictwo finansowe docelowo prowadzą do jakichś tam skrajnych patologii. Walczę z takimi opiniami, gdzie trafiają do mnie klienci bardzo mocno pokrzywdzeni przez potencjalnie renomowaną firmę w tej branży, właśnie ze względu na to, że ten rynek w ujęciu takim korporacyjnym prowadzi moim zdaniem nieodzownie albo do totalnie braku profesjonalnego podejścia na poziomie tej pracy z klientem, albo do jakichś tam patologicznych sytuacji, które w mojej opinii nigdy nie powinny się zdarzyć.
Ciekawi mnie to, czy klient myśli, że duży może więcej.
Wiesz co, no tak mówią duzi. Jest to poparte moim doświadczeniem 20-letnim w finansach. Mamy firmy, za którymi stoją przeogromne grupy kapitałowe, które często są albo bankami, albo jakimiś tam wielkimi towarzystwami ubezpieczeniowymi, czy funduszami inwestycyjnymi, które stać na to, żeby kreować jakiś tam wizerunek w mediach. Natomiast pamiętajmy o tym, że właściwie za pośrednictwem finansowym struktura działalności polega na tym, że w większości za transakcje, które odbywają się na rynku pośrednictwa finansowego, stoją prowizje bankowe. To znaczy, rynek funkcjonuje tak, że do osoby, która realizuje transakcję, czy zlecenie dla klienta, czy to jest klient prywatny, czy instytucjonalny, czy jest to kredyt gotówkowy, hipoteczny, czy firmowy, właściwie w 70% są to transakcje oparte o wynagrodzenie z banku. Średnie wynagrodzenie z banku obecnie oscyluje w granicach niecałych 2%. Jeżeli przychodzi klient do pośrednika, za którym tak na dobrą sprawę stoi tylko bank, który zapłacił mu wynagrodzenie, to jest to osoba, która ma pełną motywację do tego, żeby zrealizować tą transakcję poprawnie, dlatego że wie, że robi to za konkretne pieniądze. Natomiast jeżeli trafia klient do firmy, która reklamuje się w mediach, ma placówki w każdym dużym mieście, ma schierarchizowaną strukturę działalności, gdzie mamy prezesa, członków zarządu, dyrektorów, menadżerów, superwajzorów i pełną strukturę korporacyjną, na końcu której stoi ten ekspert, który pracuje z tym klientem, to nadal ta prowizja z banku, która finansuje ten biznes, cały czas wynosi 2%.
Pełną strukturę korporacyjną tak naprawdę. I ona się musi, rozumiem, żebyśmy rozłożyć na całą strukturę, okej.
Rozłożyć na całą strukturę.
Czyli włącza się tempo i akord.
Dokładnie.
Od swojej struktury, w której pracuje, za to, że na przykład, nie wiem, wciśnie klientowi kartę kredytową, ubezpieczenie na życie, fundusz inwestycyjny, czy 100 tysięcy innych dziwnych produktów, albo ma nacisk na sprzedawanie jakiejś tam jednej konkretnej oferty bankowej, bo ma przed sobą na przykład, nie wiem, do wyboru zarobić z tego kredytu na ZUS przy jednoosobowej działalności gospodarczej, albo tak, albo zarobić po prostu większą kasę, wciskając klientowi jakiś tam jeden konkretny bank.
Co nie jest łatwe, dodajmy.
I uważam, że prowadzi to niezmiennie do patologii. Albo do takiej patologii, że w dużych firmach pośrednictwa finansowego po prostu nie ma specjalistów, bo jeżeli ktoś jest specjalistą i ma klientów, to nie widzi absolutnie żadnej wartości dodanej w tym, że oddaje większość swojego wynagrodzenia za swoją pracę z klientem, tylko za to, że szylduje się nazwą jakiegoś tam konkretnego dużego pośrednika. Albo mówimy o niewykwalifikowanych osobach, albo mówimy bardzo często o osobach, które po prostu szukają wszelkich możliwych kanałów, żeby sprzedawać poza strukturą, czyli krótko mówiąc przychodzą do mnie i mówią: Tomek, czy ja ten temat mogę puścić przez twoją firmę, dlatego że jak ja to puszczę przez, nie wiem, swojego pośrednika, to dostanę z tego kredytu 500 zł, a u ciebie dostanę 4 razy więcej, bo po prostu ty mi zapłacisz więcej, więc to są po prostu patologie na każdym poziomie, albo patologie na poziomie takim, że nie mamy możliwości oceny niezależności doradztwa w zakresie przyznanego kredytu, będąc klientem w tej całej układance, bo zawsze taka osoba może być powodowana chęcią własnego zysku, bądź powodowana koniecznością sprzedaży danej oferty, bądź trafiamy do osoby, która po prostu podchodzi w ten sposób, że pracuje jakiego pośrednika, ale tak na dobrą sprawę stara się robić te transakcje poza siecią, tak? Natomiast to są też rzeczy, które absolutnie w mojej opinii też wymagają nagany, ze względu na to, że jeżeli pracujesz u kogoś, no to w tym momencie robisz to w pełni świadomie, więc jeżeli nie podobają ci się warunki rozliczenia w firmie, w której pracujesz, no to po prostu w niej nie pracuj, ale nie oszukuj tej firmy, więc właściwie to zjawisko jest patologiczne w każdym zakresie. Duże upadłości firm pośrednictwa finansowego na rynku są tego żywym przykładem. Open Finance to był największy pośrednik w Polsce, tej firmy już po prostu nie ma.
Tak. Wielkie salony, pięknie ubrani doradcy.
Dokładnie. Tak, i mamy taką sytuację, gdzie były prezes trafia do zarządu innej wielkiej spółki, powtarza wszystkie scenariusze znane sobie, które doprowadziły w dużej mierze tą firmę do upadku i realizuje to teraz u innego pośrednika za zgodą czy zmianowania jakiegoś przeogromnego funduszu inwestycyjnego, czy towarzystwa ubezpieczeniowego, które jest kapitałowym właścicielem tej grupy pośrednictwa finansowego. Więc tak jak mówię, w kontekście rentowności pośrednictwo finansowe jest totalnie nierentownym biznesem.